Dzień dobry, Piotr Karlewski, Superauto, eksperci od finansowania samochodów. Dziś prezentuję Państwu Mercedesa klasy C o oznaczeniu W dwieście pięć w nadwoziu coupé. Prezentowana wersja po faceliftingu posiada pakiet stylistyczny A M G, w skład którego wchodzą diamentowy grill, przeprojektowany przedni zderzak oraz wloty powietrza. Z elementów funkcjonalnych posiadamy tu również czujniki parkowania przednie oraz lampy w pełni LEDowe. Kolejnym elementem z pakietu stylistycznego A M G są także dziewiętnastocalowe felgi z polerowanymi ramionami oraz dokładki progowe. Elegancji w naszym nadwoziu dodają również chromowane obwódki wokół szyb, a element sportowy to szyby bezramkowe. Nowa C-klasa występuje w kilku wersjach nadwoziowych: coupe, sedan oraz kombi. Patrząc z tyłu, sylwetka charakterystyczna dla samochodów typu coupe, mamy dużą ciemną tylną szybę, a także zaakcentowany bagażnik. W wersji po faceliftingu są również nowe LEDowe tylne światła. Z elementów funkcjonalnych mamy czujniki parkowania oraz ukrytą kamerę cofania pod logiem Mercedesa. Dla pakietu stylistycznego A M G jest także dolny dyfuzor oraz dwie końcówki układu wydechowego. W wersji coupe bagażnik otwieramy z wnętrza bądź za pomocą pilota. Pojemność bagażnika to czterysta litrów. Z elementów praktycznych są także haczyki na zakupy oraz z poziomu bagażnika możemy położyć tylną kanapę. Zawiasy od klapy bagażnika chowają się w boczkach, a boczki są wykończone miękką tkaniną, element charakterystyczny dla segmentu premium. Klasycznie już dla samochodów niemieckich trójkąt schowany jest pod klapą bagażnika. Zapraszam do wnętrza. W prezentowanej C-klasie jest oznaczenie C dwieście. To oznacza silnik jeden pięć o mocy stu osiemdziesięciu czterech koni mechanicznych, połączony z przekładnią automatyczną, a także napędem na cztery koła four matic. Skórzana multifunkcyjna kierownica, z prawej strony regulacja multimediów, z lewej zaś tempomat, a także komputer pokładowy. Warto również podkreślić, że mamy do dyspozycji gładziki do regulacji poszczególnych ustawień komputera pokładowego. Przed oczami kierowcy są również wirtualne zegary. Mamy także możliwość wyboru poszczególnych ustawień, danych podróży oraz zmian widoków. Centralnie umiejscowiona stacja multimedialna, obsługiwana pokrętem na konsoli centralnej. Mamy w niej ustawienia nawigacji, różnych multimediów, a także podłączenie telefonu przez Apple CarPlay oraz Android Auto. W konsoli centralnej widzimy trzy nawiewy. Jest to nawiązanie do innych modeli Mercedesa, bardzo intuicyjnie regulowane, a także zamykane. Poniżej przyciski fizyczne od sterowania klimatyzacją, a także od sterowania multimediami i nawigacją. Elementem klasycznym jest także zastosowanie analogowego zegarka. Poniżej jest również zamykany schowek z półką na smartfon z ładowaniem indukcyjnym, gniazdo dwanaście woltów, a także dwa uchwyty na napoje. Idąc dalej, mamy również gładzik, a także pokrętło do obsługi multimediów. Jest również przycisk do wyboru trybów jazdy. Pod podłokietnikiem ukryty jest schowek z gniazdem U S B, a także wyjściem na karty S D. Wykończenie deski rozdzielczej charakterystyczne dla segmentu premium. Są miękkie materiały, aluminium, a także dużo drewna. Dalej pod kątem schowków mamy kieszenie w drzwiach, zamykany schowek przed pasażerem, a także schowek na okulary.
Fotele w prezentowanej wersji są nastawione głównie na komfort. Skórzane, podgrzewane, posiadają wiele regulacji, zarówno podparcia ud, jak i lędźwi. Elementem zwiększającym komfort w nadwoziu coupé jest także podajnik pasów. Zapraszam do tyłu. Dla formalności sprawdźmy jeszcze miejsce na tylnej kanapie. Na tylnej kanapie pod kątem miejsca czy na stopy oraz na kolana jest bardzo dobrze. Nad głową przy moim wzroście metr osiemdziesiąt pięć jest trochę gorzej, jednakże jest to samochód typu coupé, głównie dla dwóch osób. W konsoli centralnej są także dwa nawiewy oraz półeczka na smartfon. Mamy również uchwyty na napoje oraz przejście na narty. Z elementów praktycznych są także schowki po bokach foteli oraz izofiksy dla Waszych pociech. C-klasa w wersji coupé to samochód przede wszystkim piękny dla dwóch osób. Dla osób wymagających praktyczności polecam wersję sedan bądź kombi. Nowy Mercedes klasy C to samochód występujący w trzech odmianach: sedan, coupé oraz kombi. Niezależnie którą wersję wybierzesz, otrzymujesz maksimum komfortu, a także nowoczesną technologię. Superauto, kilka tysięcy nowych samochodów dostępnych od ręki, dlatego każdy z Was znajdzie superauto dla siebie, które dowieziemy Ci pod dom. Do zobaczenia!